Cześć Wam, 21 live dzisiaj. Powiem Wam, że wstać było ekstremalnie ciężko. Ten wczorajszy bieg dał mi popalić, ten mój rekordowy dystans. Dziś to rano poczułem w łóżku. No ale co, dałem sobie wyzwanie, więc choćby nie wiem, co się stało, co się działo, jestem tutaj. Wiem, że niektórzy z Was mi kibicują, więc tym bardziej nie mogę Was zawieść. O czym dzisiaj? Wczoraj pojawił się temat braku czasu, więc postanowiłem, że opowiem wam, jak to było u mnie, bo według mnie dziś czas to jest chyba, to jest bezcenna rzecz, tego się nie da kupić, choćby nie wiem co, nikt nie może kupić więcej czasu, wszyscy mamy go tyle samo, ale mimo tego, widzicie, część ludzi ma ten czas, a inni go nie mają. I ja kiedyś też nie miałem tego czasu, w zasadzie myślałem, że jestem tak zajęty, że robię tyle rzeczy, że nie mam po prostu czasu i tak naprawdę się usprawiedliwiałem tym, że okej, mam dużo ludzi do mnie dzwoni, zabierają mi czas i zawsze zwalałem to, że tak powiem, na nich, ale w pewnym momencie zdałem sobie sprawę, że to nie jest ich wina, tylko to jest wina moja, bo nie miałem ustawionych zasad i odpowiednich priorytetów, przez co po prostu ludzie wchodzili mi na głowę i cały czas żyłem w przekonaniu, że nie mam czasu. Oczywiście do dziś mam takie sytuacje, że tego czasu nie mam, bo nie da się zawsze nad tym wszystkim zapanować, ale staram się ustawić te priorytety tak, żeby ten czas był. I to była jedna z takich większych przyczyn. A drugą, którą bardzo ciężko mi było się do niej przyznać, było to, że po prostu robiłem zbyt wiele rzeczy naraz. I to powodowało, jeżeli robimy za dużo rzeczy naraz i one już nas przygniatają, że tak powiem, to to powoduje, że nie robimy żadnej z tych rzeczy dobrze. I nawet jak jakąś rzecz teoretycznie skończymy, to ona później wymaga znowu od nas jakiejś poprawki, wejścia, wgryzienia się znowu w ten temat, znalezienia jakiegoś problemu, bo zrobiliśmy to po prostu byle jak. I czym więcej rzeczy robimy byle jak, tym one szybciej do nas wracają, wymagają poprawek i przez to to się wszystko zapętla i tego czasu mamy jeszcze mniej. A drugim takim problemem było to, że ja wierzę w coś takiego, że jeżeli do czegokolwiek przystępujemy, to mamy taki pierwszy zastrzyk energii, jakiejś takiej wewnętrznej siły, która powoduje nam, że super nam z tym idzie, robimy, robimy, natomiast ta energia w pewnym momencie się przygasa, w zależności właśnie od skomplikowania tej rzeczy, co powoduje, że jakoś podświadomie zaczynamy już myśleć o innej rzeczy, bo podejrzewam, że dopamina już nam tutaj nie działa, więc szukamy znowu nowego wyzwania, bo człowiek taki jest, że mu się szybko wszystko nudzi i porzucamy tą rzecz, idziemy na kolejną. Co powoduje, że możemy się w pewnym momencie obudzić i stwierdzić, że kurczę, w zasadzie nic nie realizujemy. Zaczynamy jedną rzecz, porzucamy ją, idziemy na kolejną, porzucamy ją i tak w kółko się dzieje.
No i to powoduje, że cały czas nam się wydaje, że nie ma tego czasu i dlatego jak sobie ustalimy te reguły, wiemy, że musimy coś zrealizować w danym czasie, to na pewno nam to pomoże i w pewnym momencie zauważymy, że jednak mamy ten czas. Jak zaczynamy nad tym wszystkim panować, ustawiać reguły, realizować do końca porządnie, to tego czasu zaczyna nam się pojawiać coraz więcej. I tak było też u mnie, że w pewnym momencie miałem tego czasu naprawdę dużo. Wiadomo, to się zmienia, czasem, czasem, czasem jednak cię to przygniecie, ale zawsze masz te myśli takie, okej, muszę to znowu poustawiać, zrezygnować z tego. I dziś mam też tak, że zanim wejdę w jakikolwiek projekt, naprawdę staram się wyobrazić, co będzie na końcu tego projektu i czy ja na pewno chcę go robić, czy na pewno warto poświęcić mu czas, bo wbrew pozorom możliwości mamy dzisiaj tak dużo, że jak wybierzemy te nie do końca nas interesujące, to także stracimy czas, którego nikt nam nie odda. I tu może być przykładem rzeczy, że naprawdę miałem projekty, gdzie siedziałem 8-10 miesięcy nad projektem, bo klient płacił fajne pieniądze, więc trzeba było go robić. I mimo, że już po jakimś, nie wiem, 2 miesiącach wiedziałem, że ten projekt nie ma sensu, ale on się upiera i chcemy go robić. I go robiłem, bo robiłem to głównie dla pieniędzy i teraz jak wspominam te czasy, to żałuję, że straciłem po prostu 8-10 miesięcy życia na to, bo był to tak duży projekt, gdzie dziennie o tym myślałem, dziennie siedziałem nad tym projektem. I żałuję tego, żałuję tego, bo tego czasu już nie wrócę, nie kupię go za żadne pieniądze i on po prostu przepadł. I podobnie jak robicie rzeczy, które was nie interesują, zastanówcie się, czy jest sens je robić, czy nie lepiej to odłożyć i wziąć się za to, co nas interesuje, bo zabraknie wam czasu. Zabraknie wam czasu na to wszystko, nie? A dziś mam jeszcze taką zasadę, że jak rozmawiam z klientami i pierwsze, co od nich słyszę, to kurczę, ja nie wiem, czy będę miał czas, nie mam czasu, to od razu sobie myślę, że chłopie, to nie jest, czy kobieto, to nie jest coś, co powinno się robić. Bo jeżeli ty nie możesz znaleźć czasu na to, co chciałbyś robić, to wierzcie mi, że to nie jest to coś, co powinniście robić, bo człowiek ma taką zdolność, że choćby nie wiem, co się działo, on ten czas znajdzie na swoje ulubione rzeczy, bo na to zawsze się da znaleźć czas, więc jak nie umiemy go znaleźć, to znaczy, że to nie jest to coś, co chcemy robić i lepiej zastanowić się dwa razy, czy to jest na pewno, czy warto w to po prostu wchodzić, czy nie lepiej poszukać czegoś innego. Także to dzisiaj to wszystko. Powiem wam, że jeżeli macie jakieś swoje pomysły, dlaczego nie macie czasu, możecie nawet coś wymienić, że co wam ten czas cały czas zjada. Dajcie znać w komentarzu, może ktoś wam odpowie, czy ja, jak z tym sobie poradzić i coś z tego wszyscy wyciągną.
No i co, dzięki w ogóle, że oglądacie. Do usłyszenia jutro, 5 rano. Bye bye, hej.